Siemano, z tej strony Adam, a dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z analizy partii. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, a już lecę do odcinka. Ym, E cztery to ja grałem czarnymi, E pięć i taka ciekawostka. Jakbyście zagrali tu, co się tak stało w partii, i gralibyście z kimś początkującym, który by zagrał tu, zgadnijcie najlepszy ruch. Tak, zbicie, bo jeśli on zbije, gracie tu, tu nie może, bo gracie tu, są widełki. A jeśli ucieknie królem tu, ojejku, gracie tu, on może tylko tu, gracie tu, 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 on może tu, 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 tu i cokolwiek by nie zagrał, to dostaje tu, tu i tu. A więc po F trzy, C sześć, C trzy, F sześć, B pięć, B cztery. Tu się stało, że zbicie, zbicie, odejście, odejście, zbicie, zbicie, zagranie tu hetmanem, roszada, C cztery, E osiem, D trzy, D sześć, G pięć, D siedem, F sześć. I tutaj, no, nie było żadnego ruchu, no, no nie było żadnego, by bronić jeszcze tego skoczka, więc struktura to jeszcze nie cała taka przegrana. Grałem dalej. F sześć, F sześć, F sześć, F sześć, roszada, A pięć, E jeden, F pięć, F pięć, E jeden, F pięć, E jeden, F pięć, E siedem, E sześć, C siedem. I tu miałem taki plan. Wymienię gońca. Zagram tu. Jeśli on mi zbije, zagram tu. On coś zagra, dam mu tu szacha, zagra tu, zagram tu, wybiję te pionki i będę puszował tego pionka. To był plan. No i się tak podobnie też sta-, stało. C cztery, C cztery, B pięć, D cztery, D osiem, D pięć, E osiem, B pięć, E jeden, D dwa, H jeden, B osiem. I tu, jak mówiłem, będę sobie tego później puszował.
G siedem, A cztery, H pięć, A osiem, H dwa, A pięć, G dwa, H pięć, F dwa. No i tu też jest taki małe e, info, jeśli macie wieżę więcej i jednego pionka, to jak on coś zagra, oddzielacie mu tą linię. No i na przykład jeśli macie tu pionka, no to go puszujecie, jeśli macie o wieżę więcej. Jeśli wam zagrozi, to idziecie w górę, no i se go dalej puszujecie. C trzy, G sześć, łażenie w kółko, bla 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 bla. F osiem i G cztery. I tu coś przeciwnik źle obliczył, bo zagrał E trzy, ja zagrałem F jeden i podwalił wieżę. No i zaproponował remis. Oczywiście zbiłam, no bo zobaczcie, myślał, że będzie mógł zbić, że mojej wieży tu nie ma. No bo też nie wiem, coś mu się pokrzeniło. Król mój broni, no i tu też takie łażenie w kółko. Hop, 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 hop. Po paru ruchach jesteśmy dalej. B trzy. Dobrze mówię, czy nie? A jeden, tu, tu, hop, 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 hop. Hop, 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 hop. B jeden, A pięć, A jeden, B sześć, B jeden, A pięć, A jeden, B cztery. Tutaj już jakby on odszedł tu, to ja tego nie gram. Ja gram tu, jeśli on gra tu, ja się wracam. No i mogę sobie tu wieżą tak łazić. Bez końca. Ale nie, bo jeśli by doszedł, to mogę to zbić też. Więc też. Ojejku, co jest? O, A sześć, B pięć, A siedem, C sześć, B sześć, C pięć, B osiem, kolejne łażenie w kółko. Tutaj zrobił przeciwnik głupi ruch, bo miał dwa pionki więcej, z, z których mógł mieć dwa hetmany. A tu zagrał tu. No w sumie też tak myślę, jakby było można lepiej zagrać na przykład jakieś D cztery i tak se łazić w kółko. I po niewielu ruchach byłby pat.
Ale zostało zagrane D sześć, B pięć, C sześć, B cztery, B siedem, B pięć, kolejne łażenie w kółko. O, ale i nie. Tu jak dawać wieżą mata? Wam pokażę. No są inne sposoby, że oddzielamy mu coraz mniej plac zabaw, ale ja to robię tak. H sześć. Co chcesz? O, dzięki. Yy, przepraszam, ale, ale coś tam było. Dobra, yy, dalej to C pięć. Gonimy go C siedem, D pięć, D siedem, C pięć, E siedem. I tu, jak byłem tu, było można grać tu wieżą, jeśli zagra tu, gramy tu, później tak cały czas, że tu wieżą, cały czas on gra tu, ja gram tu, on musi, tak można na dół. E siedem, D pięć, F siedem, C pięć, E siedem, D pięć, D siedem, E pięć i takie małe łażenie w kółeczko. Whip, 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 whip. Whip, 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 whip. No i mat. Oj, coś się nie chce dać. Piszcie w komentarzach, czy wiecie, gdzie jest mat. Jeden i mat. O. Dobra. Ym. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę. I tego czerwonego tam czegoś, bo podobno jeśli dacie to czerwone, o to, co jest obok tego króla, takie, to podobno będziecie każdą partię szachować i wygrywać. Na przykład, że y, macie gdzieś tam gońca tu, a on ma tu wieżę, robicie szacha i bijecie wieżę. Dobra, y, to był odcinek za wczoraj. No i ja już będę się z wami żegnał. Nara.